Witam Was, kochani, serdecznie. Witam w kolejnej energetyce tygodnia na okres od dziewiątego czerwca do piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i kochani, zmierzamy już do połowy czerwca, w którym dzieją się bardzo ważne rzeczy na niebie, ale o tym za chwilę. Na razie popatrzmy, co się dzieje, jeśli chodzi o główne wydarzenia tego tygodnia. Także popatrzmy, co się dzieje na początku tego tygodnia, na środku oraz na końcu tego tygodnia. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, o wiele lepsze karty niż dotychczas. No ale jeszcze tradycyjnie sobie zobaczmy radę i ostrzeżenie z kart Tarota na ten okres od dziewiątego do piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Rada oraz ostrzeżenie. No ciekawa sprawa, bym powiedziała, jak zwykle. No ale kochani, do rzeczy. Od poniedziałku dziewiątego czerwca do mniej więcej dziesiątego czerwca do wtorku mamy sobie kartę numer dwadzieścia dwa, czyli kartę osoby wojskowej. No i teraz, kochani, co to może oznaczać? Może oznaczać to osobę dosłownie w mundurze, bo będziemy na przykład mieli do czynienia z taką osobą. Możemy mieć do czynienia z jakimiś newsami na temat różnych konfliktów zbrojnych na przykład, lub możemy, e, możemy, moi drodzy, mieć do czynienia e, w ogóle mm, z takimi jakimiś może i wojskowymi tematami. E, mo-, mogą, mogą być takie tematy na agendzie, e, mogą być jakieś zmiany, kochani, związane na przykład z poborem do wojska, kochani, w związku z, z obecnymi sytuacjami na świecie, ale też możemy mieć do czynienia z takimi osobami typowo słu-, służbistami, e, takimi właśnie zero-jedynkowymi, tak jak w wojsku. Możemy mieć do czynienia z kimś, kto już wcześniej w wojsku był i się tak zachowuje, z jakimiś takimi byłymi, bym powiedziała, weteranami, kochani. Nie muszą to być osoby, które są w wojsku lub są w mundurze, ale które na przykład były. Także takie, e, takie tematy mogą być, e, na agendzie na początku tego tygodnia, ale również ta osoba wojskowa generalnie symbolizuje również osobę z urzędu. Także jeżeli trzeba, mm, rozmawiać z jakimś pracownikiem u-, urzędowym, to także również możemy załatwiać pewne sprawy. No i kochani, fajna, fajna karta na środek tygodnia, czyli bym powiedziała środa, czwartek, jedenastego, dwunastego czerwca. Jest to karta numer dwadzieścia siedem, nieoczekiwane pieniądze. No i kochani, widzimy sobie, że z pomocą jakiegoś aniołka, bym powiedziała, z góry, czyli jakiejś, bym powiedziała, no interwencji boskiej. Widzimy, że podczas właśnie robienia w polu, na własnym polu, no ten rolnik po prostu znajduje, znajduje skarb, tak? Znajduje po prostu sakiewkę z pieniędzmi i kochani, właśnie takie coś może się wydarzyć, tak? Może nie dosłownie, może nie w takim, nie w takich okolicznościach, tak jak rolnik. Nie wszyscy są rolnikami, którzy mnie oglądają. No ale kochani, jakieś nieoczekiwane pieniądze, jakieś nieoczekiwane zwroty z inwestycji, jakieś nieoczekiwane, bym powiedziała, rozwiązanie spraw, których się nie spodziewamy, ponieważ jest to nieoczekiwane. Może to być mniejsze lub większe, wiadomo, może to być jakiś rabat w sklepie, na przykład bierzemy coś, co nam się podoba, idziemy do kasy i nagle się okazuje, że to kosztuje jakieś grosze. Ostatnio tak nawet miałam, jak byłam w Polsce z mamą, tutaj mogę tylko powiedzieć, że okulary korekcyjne zamiast kosztować prawie trzydzieści złotych, w jednym sklepie kosztowały chyba ile? osiem złotych? Także, <laughs> tak, tak, także to było bardzo przyjemne y, doświadczenie dla oka również, że coś, co może być korekcyjne i fajne do czytania y, i takie dosyć, bym powiedziała, oryginalne oprawki, y, nietuzinkowe, y, a kochani, no za osiem złotych, także w ogóle śmiechu warte ta cena była. Także spodziewajmy się takich okazji, spodziewajmy się takiego czegoś, co żeśmy się nie spodziewali. No i ta passa dobra dalej trwa, ponieważ dalej mówiąc o wchodzeniu w weekend, czyli piątek, sobota, niedziela, trzynastego, czternastego, piętnastego czerwca, otrzymujemy podarunek. No i kochani, karta numer siedemnaście. Oczywiście nie każdy musi mieć jakieś urodziny, nie każdy musi mieć okazję, ale czasem i bez okazji również ludzie chcą nam podziękować, chcą nam coś podarować. No i kochani, tutaj wyraźnie, pomimo tego, że to są święta tutaj pokazane na karcie, pomimo tego, że to jest pokazane Christmas tree, czyli właśnie choinka, no to kochani, jednak warto przyjmować prezenty i warto ludziom robić prezenty, jeżeli idziemy gdzieś na urodziny, na jakieś przyjęcie, na jakąś imprezę okolicznościową, kochani. Różne rzeczy się dzieją, jest to okres, bym powiedziała, nawet i wesel. Także kochani, warto się obdarowywać w tym, w tym tygodniu, w szczególności w weekend. No ale także, kochani, może to oznaczać po prostu, że ktoś coś dla nas robi, jakąś przysługę. Nie spodziewamy się czegoś, ktoś nam może coś kupić na przykład, tak? A byliśmy gdzieś na przykład w podróży, ktoś był w podróży i przywiózł nam po prostu z podróży jakąś pamiątkę, kochani. Także no, otrzymujemy coś, czego żeśmy się też możliwe, że nie spodziewali. Także mam nadzieję, że, że te dwie karty zwiastują, że chociaż chociaż albo w środku tygodnia, albo pod koniec tygodnia będziemy mieli dobrą pasę, że każdy na tym skorzysta. No i kochani, rada. Rada jest gwiazda, czyli świeć, czyli bądź pewny siebie, bądź w centrum zainteresowania, realizuj siebie, stawiaj na siebie i po prostu działaj, tak? Ponieważ to jest Twój moment. Gwiazda jest to karta, która jest rekonwalescencją po karcie wieży, jeśli chodzi o tarota, czyli po szesnastce, czyli tak zwanej wieży, czyli po wieży powstajesz z popiołów i jesteś gwiazdą i błyszczysz, po prostu wstajesz z tych kolan, z tego trudnego momentu, no i, i po prostu idziesz do przodu, jakby się nic nie stało, tak? Otrzepujesz się i idziesz dalej do przodu. I to zwiastuje ta karta, tak? Także gwiazda mówi, bądź pewny siebie, idziesz w bardzo dobrym kierunku, realizuj się i nie miej wątpliwości co do swoich możliwości, umiejętności oraz to, kim jesteś. No i kochani, o, y, oczywiście ostrzeżenie też musi być przed ym, kochankowie, czyli możemy, patrząc się na, na każdego z nas indywidualnie, kto tego słucha, y, ostrzeżenie przed kochankami oznacza ostrzeżenie przed jakimikolwiek parami, czyli no, parami, czyli chodzi mi tutaj o dwie osoby w związku, ponieważ no, te osoby mogą na przykład na nas indywidualnie źle funkcjonować, źle oddziaływać, czyli jeżeli słuchają mnie osoby właśnie singlowe na przykład, to możecie mieć, kochani, takie tendencje, że będziecie przyciągali na przykład jakichś potencjalnych partnerów, tak zwanych kochanków, i no po prostu ta osoba z kimś już jest, albo nie jesteście jedyni. Także jeżeli chodzicie na randki w tym tygodniu, a jesteście singlami, to uważajcie, żebyście nie przyciągnęli czegoś na chwilę i na przykład nie jesteście po prostu osobą numer trzy, jeśli chodzi o tą relację, lub osobą jakąś tam po prostu już nawet czwartą, piątą i pięćdziesiątą. Także uważajmy na to. I ogólnie rzecz biorąc uważajmy na to, z kim współpracujemy, jeśli chodzi o naszą pracę, o nasze finanse, o nasz zawód, o naszą firmę. Pamiętajmy, z kim się bratamy, bo ci partnerzy biznesowi mogą być na celowniku w tym tygodniu. Ogólnie partnerstwo i wszystko to, z kim współpracujemy, też jest jako ostrzeżenie. A więc, kochani, przechodzę do ważniejszych aspektów planet, jakie sporządziła moja mama. Przyszły tydzień rozpocznie się pod znakiem serii ważnych wydarzeń i zmian, ponieważ Jowisz i Merkury wejdą do znaku Raka. Następnie Merkury utworzy aspekty napięciowe do Saturna i Neptuna, a także nastąpi pełnia Księżyca w znaku Strzelca.
Natomiast końcówka tygodnia zapowiada się dosyć dynamicznie i wybuchowo, a jednocześnie ofensywnie, o czym będzie mowa poniżej. No i jak zwykle, kochani, wszystkie godziny są podane w czasie polskim. Także, co się dzieje w poniedziałek dziewiątego czerwca? W tym dniu po północy około godziny dwunastej pięćdziesiąt siedem Merkury wkroczy do znaku Raka i będzie przebywał tutaj do dwudziestego szóstego czerwca bieżącego roku. Generalnie tranzyt ten oznacza przypływ zainteresowania sprawami rodziny, dzieci, domu, a także uwrażliwia nas na uczucia oraz emocje. Jednak już o godzinie dwunastej czterdzieści osiem po południu z kolei Merkury, ten sam co już wkroczył do znaku Raka, utworzy kwadraturę do Saturna przebywającego w Baranie, co sprawi, że nie będzie tak łatwo, jak nam się wydawało, bo możemy napotkać pewne trudności w komunikacji z, in-, z innymi lub też opóźnienia w jakichkolwiek podróżach. Nie będzie to więc udany dzień, szczególnie dla osób urodzonych na początku znaku Raka, Wagi, Barana i Koziorożca. Osoby urodzone na początku Raka to są mniej więcej osoby urodzone między dwudziestym pierwszym a dwudziestym trzecim czerwca. Początek Wagi, czyli osoby urodzone dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego września. Początek Barana, czyli mniej więcej osoby urodzone dwudziestego do dwudziestego drugiego marca oraz początek Koziorożca, czyli dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego grudnia. Jednocześnie znowu dalej mówimy o poniedziałku, wieczorem o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia Wenus ustawi się w kwadraturze do Plutona, co jeszcze bardziej może popsuć atmosferę w związkach, doprowadzić do aktów zazdrości i nieporozumień na tle finansowym. Kogo to dotyczy? W szczególności będzie to dotyczyć osób urodzonych na początku znaku Byka, Wodnika, Lwa i Skorpiona. Czyli kto uważa tutaj na ostrzeżenie na kochanków, czyli również to oznacza kłótnie w związkach już zastałych, tak? Nawet jeżeli nie ma jakichś, bym powiedziała, obcych sił, obcych ludzi, to również możemy się kłócić w związkach. I teraz kto właśnie może mieć takie tendencje? Osoby urodzone na początku znaku Byka, czyli dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego kwietnia osoby urodzone. Początek Wodnika, czyli osoby urodzone dwudziestego do dwudziestego drugiego stycznia. Początek Lwa, czyli osoby urodzone dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego lipca. Oraz początek Skorpiona, czyli dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego października. Ale na szczęście tuż przed północą o godzinie dwudziestej trzeciej zero jeden Jowisz wejdzie do znaku Raka, w, który, w którym jest wyniesiony, czyli jest w tak zwanej egzaltacji i pozostanie tutaj przez kolejne dwanaście miesięcy. Ta roczna wędrówka Jowisza w Raku zaowocuje dużą dawką pozytywnej energii oraz optymizmu, co po kilku ciężkich i kryzysowych dla świata miesiącach może okazać się zbawienne. Cieszyć się już mogą z tego aspektu na kolejne dwanaście miesięcy osoby spod znaków wodnych, czyli raki, ryby i skorpiony, a także byki oraz panny, gdyż głównie dla nich zaświeci słońce i mogą się pojawić wspaniałe okazje dla rozwoju. Więcej na ten temat, na temat właśnie Jowisza w Raku przekażemy w osobnym nagraniu. Czyli jeszcze będzie kolejne nagranie, kochani, ponieważ jest to, uważam, dosyć istotne dla każdego znaku zodiaku, co oznacza ten tranzyt Jowisza w Raku na dwanaście miesięcy. Co się dzieje we wtorek dziesiątego czerwca? Tego dnia o godzinie pięćdziesiąt cztery minut po północy Merkury ustawi się w kwadraturze z kolei do Neptuna, co zapowiada nam znowu dzień pełen chaosu. Niektórzy będą błądzić jak dzieci we mgle, a sprawy mogą się skomplikować. Ten układ może też zapowiadać nieprzyjemne chwile, zwłaszcza dla osób, które planują w tym dniu jakieś ważne rozmowy i negocjacje, będą zdawać egzaminy lub wyruszać w podróż. Poczucie rozkojarzenia, gonitwa myśli, umysłowy zamęt, nerwowość i problemy z koncentracją nakazują solidnie przygotować się do ważnych zadań i przedsięwzięć. Aspekt ten dotyczy głównie osób urodzonych na początku znaku raka, wagi, barana i koziorożca. Czyli od początku. Pierwszy znak to było początek raka, czyli osoby urodzone dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego czerwca. Początek wagi, czyli osoby urodzone dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego września. Początek barana, czyli dwudziestego do dwudziestego drugiego marca osoby urodzone oraz początek koziorożca, czyli dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego grudnia. Co się dzieje w środę jedenastego czerwca? W tym dniu o godzinie dziewiątej czterdzieści trzy będzie pełnia księżyca w Strzelcu, czyli opozycja Słońca do Księżyca, która pozwoli nam spojrzeć na świat z szerszej perspektywy niż dotychczas. Aspekt ten może też rozkręcić nasze emocje do wysokiego poziomu, więc nie trudno będzie o konflikt, spór czy przykre zdarzenia na polu towarzyskim lub związku. Znowu tutaj zaznaczam.
Ale na szczęście tego samego dnia o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści Merkury ustawi się w sekstylu do Wenus, dzięki czemu z dużej chmury spadnie mały deszcz, a awantura szybko zakończy się pogodzeniem. Być może spotkanie z bliskimi lub wypad na koncert, kolację ze znajomymi również pozwoli uporać się z przykrymi myślami i emocjami. W tym dniu uważać powinny osoby urodzone na przełomie drugiej i trzeciej dekady bliźniąt, panny, strzelca oraz ryb. No dobra, no to uwaga, przełom drugiej i trzeciej dekady bliźniąt osoby uważają, czyli mniej więcej urodzone ósmego, dziesiątego czerwca. Takie, te, takie osoby uważają, jeśli chodzi o pierwszy znak. Potem mamy sobie drugi znak na przełomie drugiej i trzeciej dekady panny, czyli są to osoby mniej więcej urodzone dziewiątego, jedenastego września. Potem jest druga, trzecia dekada przełom strzelca, czyli mniej więcej osoby urodzone dziewiątego, dwunastego grudnia oraz przełom drugiej i trzeciej dekady ryb. Te osoby urodzone mniej więcej ósmego, dziesiątego marca też uważają w środę, w szczególności właśnie, właśnie w tą pełnię w Strzelcu oraz jak Merkury ustawi się w sekstylu do Wenus. Ale także będzie kolejne nagranie specjalnie na tą pełnię. Prawdopodobnie zrobię to nagranie we wtorek, bo widzę, że pełnia jest rano w środę o dziewiątej czterdzieści trzy. Także będzie prawdopodobnie kolejny filmik we wtorek wieczorem nagrany i wstawiony tutaj, gdzie mnie oglądacie. Niedziela, piętnastego czerwca, to ostatni dzień opisany przez mamę. Tego dnia znowu nie będzie lekko, ponieważ o godzinie jedenastej czterdzieści sześć Mars ustawi się w kwadraturze do Urana, czyli szok, niedowierzanie, niespodzianki. Mars kwadratura Uran to jest no Mars jako symbol niestety konfliktów zbrojnych, a Uran symbol po prostu czegoś, na co się przygotować nie możemy. Nie chcę tutaj spekulować, ale może być różnie z tymi tematami. A o godzinie szesnastej trzydzieści pięć znowuż w niedzielę Jowisz utworzy kwadraturę do Saturna. Kumulacja tak twardych i ostrych aspektów zapowiada kolejną serię wyzwań, które mogą spowodować konieczność podjęcia trudnych decyzji lub pogonić nas do ciężkiego galopu oraz intensywnej pracy. Ale uwaga, bo dziś jak płachta na byka działać mogą wszelkie przepisy, nakazy i regulaminy. W tym ferworze walki należy więc uważać, aby nie narobić więcej szkód niż pożytku Bo łatwo coś zburzyć, a o wiele trudniej zbudować. W tym czasie powinny być szczególnie czujne osoby z końcówki znaku byka, lwa, skorpiona i wodnika, czyli właśnie tutaj podam od razu z końcówki znaku byka, czyli osoby urodzone osiemnastego dwudziestego maja, końcówka lwa, czyli osoby urodzone dwudziestego dwudziestego drugiego sierpnia, końcówka skorpiona, czyli osoby urodzone dziewiętnastego dwudziestego pierwszego listopada oraz osoby końcówka wodnik, czyli szesnastego osiemnastego luty. Dlaczego te osoby muszą uważać w tym dniu? Gdyż aspekt Marsa i Urana będzie działał na nich napięciowo, co może wprowadzić chęć uwolnienia się od starych ograniczeń. Na koniec życzę nam wszystkim udanego tygodnia, pomimo wyżej wymienionych niesprzyjających aspektów planet. Cieszmy się coraz lepszą pogodą i wyższymi temperaturami za oknem. Mam nadzieję, że już te wichury, ten deszcz, który też tutaj był w Anglii przez ostatnie dni, minął i będziemy mieli po prostu tylko i wyłącznie słońce <laughs> oczywiście. Wychodźmy na spacery z rodziną, z dziećmi, z psem, korzystajmy z przyrody oraz słońca. Działajmy też z rozwagą i po namyśle, aby nie narobić sobie niepotrzebnych kłopotów. Poza tym życzę nam wszystkim zdrowia i nie przejmowania się sprawami, na które nie mamy wpływu. Miejmy nadzieję, że wszystko potoczy się dobrze dla nas i dla naszego kraju. No i tutaj również mówię sobie o zarówno Polsce, jak i U K, w którym mieszkam. A ode mnie tyle. Również spodziewajcie się filmiku właśnie na temat Saturna w znaku Barana, ponieważ ten filmik został nagrany, ale zostanie wprowadzony, po prostu wgrany, ponieważ jest dosyć długi, ponad godzinę trwa, więc zarezerwuję jakiś oddzielny dzień w trakcie tego tygodnia na zauploadowanie tak dużego pliku, kochani, bo to też trochę zajmuje. Także tyle ode mnie na dzień dzisiejszy. Na razie skupmy się na tym, co jest tu i teraz. Także pozdrawiam Was serdecznie. Oczywiście zapraszam do obserwacji, obserwacji tego profilu. Jeżeli spodobał Wam się filmik, jak oglądacie na TikToku, to jest to obserwacja. Jak oglądacie na YouTubie, to jest to subskrypcja. Zapraszam do lajkowania, jeżeli Wam się podobało. Jeżeli chcecie przekazać to osobie, która będzie uważała, że ten filmik jest jej potrzebny, serdecznie zapraszam do udostępnień. No i kochani, również zapraszam do komentowania. A tymczasem życzę Wam wszystkiego najlepszego i do następnego razu. No i pa pa.